Dobra, to Powodzenia.
Jest formujące?
Sijcie. Kurwa, jak wolno.
Eee, czemu tak mocno dwa baty biorą?
<laughs>
Mi się nie podoba tak. Ja tak nie lubię.
O Jezu.
Nikt, nikt Bottasa nie zrobił.
Jak, jak tak lubi, jak tak lubicie, to moje
Ale co tu się stało? Czemu ja mam ostrzeżenie za kolizję z Maćkiem?
Nie wiem. Oj, panie Maćku.
O Jezus Maria.
Oj, muszę sobie temperatury zwiększyć.
O kurwa! Nie mogę tak, nie mogę tak walić na, na pałę tego. Bo to się tragedią skończy.
O, Karbik poleciał! O.
Ja nigdy w deszczu w tej grze nie jeździłem.
Ja już zapomniałem. Ja myślałem, że to jest... Zapomniałem, jak się w tych starych jeździ w deszczu.
Tak jak w każdej.
No nie, w dwudziestej dwójce, dwudziestej dwójce przed patchem to był dla mnie koszmar. Ja nie, nie umiałem kompletnie.
No właśnie ja warninga z dupy wyłapałem.
Nie wróciło, shit.
O, znowu, ale się rzuca.
Człowieku. Czy to jest dramat jakiś?
A kurde, a mogłem sobie ten setup jakiś spuścić.
Tak, i też tak myślę. Mógł człowiek znowu pomyśleć o deszczu tak jak wczoraj.
I zostawiam miejsce sobie trzy sekundy kary, no i bez sensu ta gra.
Odejmiemy.
Nie, bo to było w walce, no ja co, chciałem bezpiecznie pojechać, no co mam zrobić?
Odejmiemy.
Ja cię wypchałem czy coś, czy nie?
Co ty chcesz od Jeffa Nelsona?
Nie, nie, najlepszy jest pan y, z dwunastki, pan Polak.
Pan z dzi... Jak można
Paweł Ciołkosz.
Paweł Ciołkosz.
Też.
Karbzi, bye bye.
O, są jakieś żółte flagi. Akurat wpadły dwa tygodnie, że, że nie jestem w stanie. Gdzieś tam może się uda. Oj, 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 niedobrze, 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 bo mnie jeszcze Webster wyprzedzi.
Trzymaj go, kurwa, bo przecież on się do mnie będzie dobierał za chwilę.
Polską pojechać. Dobra, na prostej to spróbujemy ucieknąć. Trzeba tu się skupić na tym wyścigu, bo...
A nie pierdolić właśnie, bez sensu.
No
Właśnie ja też się rozkojarzyłem już dwie sekundy.
No dobrze, Daniel nadgoni. No nie, Daniel nie nadgoni.
Kto skrzydło zgubił? Turek.
O, pan, pan tutaj tak. I po challenge.
Znalazłem to miejsce, ale mam uszkodzoną lotkę.
Dobra, silniczku, jeszcze jeden zryw. A nie, nie mogę nawet. Kurwa, nie mogę.
Kurwa, te intery mają... O kurwa, za bardzo. Oj, oj.
No, dzięki za dzisiaj, panowie.
Również. No to czwarte miejsce w takim razie, jeżeli tak. Uff. Ale to było, kurwa. Dobre.
Nie ma być to skrzydło po walce z szóstym.
Dobra, gdyby nie ten deszcz, to chyba tego...
O, Kyrie eleison.
Jeszcze wyniki trzeba odebrać.
Dokładnie, Alt F, dokładnie, Alt F cztery. No Alt F cztery, kurwo łysa. No.
Nara.
Ale.
Nara, nara.
Ja też. Cztery, dziękuję, jest wybornie.
Dobra, wyniki.